Siemaneczko, siemaneczko. Pora wracać do UK. Jestem w Niemczech. Zostało mi nieco ponad 4 godziny jazdy do promu w Dunkierce. Także już całkiem blisko. O, jestem na stacji. Zatankowałem samochód. Cena za litr. Tak widzimy. Także no, przeleciało ogólnie, powiem wam, przeleciało. Ciepło jest, jak widzicie, już wieczór, a ja cały czas na koszulce ubrany, także pogoda elegancka. Ponoć w UK deszcze. No, w Polsce cały czas gorąco. Gorąco było. No ale co? Trzeba wracać i przejść do codzienności, do pracy, bo bez pracy nie ma kołaczy. Pozdrowienia i do zobaczenia.